Dzień dobry, witam Was serdecznie we wtorek, ósmego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Wibracja dzisiejszego dnia to ósemka, a księżyc nadal w znaku Strzelca. Kochani, ósemka, czyli dobry dzień na zbiór plonów, tak? Coś tam zostało wcześniej zasadzone, zasiane, pielęgnowane, wyrosło, no i teraz jest owoc i możemy właśnie je zbierać. Więc szczególnie jeżeli faktycznie pracowaliśmy uczciwie, staraliśmy się i tak dalej, no to przychodzi właśnie czas na zyski i w takim dniu można, można to mocno odczuć. Jest to oczywiście też bardzo dobry czas na robienie planów długoterminowych na nasze przyszłe sukcesy i, i zarobki, więc można, można ten czas właśnie temu poświęcić. Bywa też, że w tym, w tym dniu zajmujemy się wysiłkiem, tak? Czyli możemy iść na siłownię, tak? Możemy, nie wiem, poćwiczyć, jakiś trening sobie, sobie przeprowadzić, który, który będzie miał dobry wpływ na naszą fizyczność. I teraz, kochani, ponieważ mamy do tego Strzelca, więc myślę, że szczególnie właśnie ta aktywność, ta chęć do, do, do działania, do, do przeżywania różnych przygód i tak dalej, będzie nam dzisiaj mm, towarzyszyć i szukamy takich właśnie ekscytacji, szukamy, szukamy radości, szukamy takich mocnych emocji. <clears throat> Idziemy do kart, kochani. Baranek ma dzisiaj rycerza mieczy, więc z jednej strony unikaj konfliktu, bo łatwo dzisiaj właśnie dać się wciągnąć w jakąś sprzeczkę, kłótnię, w jakieś takie pyskówki, a z drugiej strony no jakby zawalcz o siebie, zawalcz o swoje, szczególnie jeżeli jesteś pewien, że masz rację, że twoje myślenie jest prawidłowe, bo może się też tak zdarzyć, że na przykład nie do końca, że jesteś w błędzie, więc tu należałoby to zweryfikować, tak? Jeżeli masz tę pewność, no to po prostu walcz, nie powiem wykłóć się, ale asertywnie, bez kłótni zawalcz o, o, o siebie. Natomiast uważajcie właśnie na kłótnie, na jakieś złośliwości, na, na plotki też, które mogą się pojawiać. No w takich sytuacjach warto zachować zimną krew i w pewien sposób się od tego mm, odciąć, tak, aby w ten konflikt nie dać się y, wciągnąć. No i kochani, idziemy do byka. Byk ma dzisiaj umiarkowanie, a więc moi drodzy, dzień spokojny, dzień zrównoważony, można powiedzieć, wszystkiego jest tyle, ile potrzeba i, i, i wy się też tak właśnie będziecie czuć. Dzień, kiedy łatwo pójść na kompromis, łatwo się porozumieć z innymi, dawanie i branie jest na podobnym poziomie, łatwo właśnie znaleźć jaki, jakiś taki złoty środek, nawet w momentach e, jakichś, no, no może nie konfliktowych, ale w jakichś takich trudniejszych momentach łatwo właśnie o to porozumienie i o ten złoty środek. Na pewno dobre wiadomości mogą tutaj do Was przyjść, mogą się wyjaśnić jakieś rzeczy, które powiedzmy od jakiegoś czasu spędzały Wam sen z powiek.
Wydawało się Wam, że wszystko jest jakieś zawiłe, pokręcone i, i trudno sobie z daną sprawą poradzić, a tu nagle właśnie dzisiaj przychodzi rozwiązanie, więc może, może w ten sposób, ale na pewno dzień bardzo, bardzo fajny. Bliźnięta z kolei. Bliźnięta dzisiaj skupione na pracy, na pieniądzach, ewentualnie to jest też karta rozwoju, nauki, dokształcania się, no więc może też w takim kierunku ewentualnie tutaj mm, jakieś działania Wasze będą szły. Ale przede wszystkim dobrze wykonana praca, dobrze też, dobre też takie dogadywanie się na, na poziomie właśnie współpracowników. Natomiast pamiętajcie też o tym, żeby, żeby po prostu żądać za swoją pracę godziwych pieniędzy, tak? Żeby to nie było w ten sposób, że wy jesteście na poziomie mistrza, a zarabiacie jak powiedzmy czeladnik, tak? Więc, więc dbajcie też o to. Może też być tak, że warto w takim dniu właśnie na przykład poprosić szefa o podwyżkę, jeżeli czujecie, że na nią zasługujecie. W rozmowach, w dyskusjach warto mówić dzisiaj wprost, jasno to, co chcesz przekazać, bez jakiegoś tam owijania w bawełnę. Kochani, rak. U raka dzisiaj piątka monet, więc karta biedy, karta braku, tak zwa, no, tak zwana karta biedy, karta braku czegoś, tak? I to na różnych poziomach może się zmaterializować, począwszy od tego, że no, brak finansowy pieniędzy, brak przelewu, na który czekamy, czy w ogóle po prostu jakieś okrąglutkie zero na koncie. No, w różnych, w różnych, na różne sposoby może się to okazać, ale też czas, często brak na przykład poczucia bezpieczeństwa, brak miłości, brak jakiegoś, jakiejś czułości, czy tęsknota właśnie do, za takimi emocjami. Może jakąś pomoc tutaj będziecie potrzebować. I faktycznie w tej karcie też mówimy, że zawsze jest obok ktoś, kto ci pomoże, więc poszukaj tego wsparcia, jeżeli rzeczywiście tak czujesz, że sam tutaj nie jesteś w stanie tej sytuacji gdzieś tam ogarnąć. No i w drugą stronę oczywiście ty też pomagaj, jeżeli możesz. No i idziemy do lwa. Lew dzisiaj w trójce mieczy, karta cierpienia, złamanego serca, więc coś tutaj się musiało, drogi lwie, wydarzyć takiego, co cię zabolało mocno, być może jakieś nawet dość dramatyczne sytuacje. No i cóż, no serce boli, oczywiście boli długo, ale najlepszym sposobem jest na wyjście z tego bólu, no jakby przecięcie tego, tego, tego wrzoda, cokolwiek to jest, jak, jak bardzo nie boli.
Odcięcie się od tej sytuacji, no może, może właśnie zapomnienie, nie wiem, wyprowadzka, odejście, odcięcie w każdej, w każdej możliwej mm, części. No i po prostu trzeba tu zrobić już porządek, trzeba, trzeba się pogodzić też być może ze stratą, przeżyć ten ból, który tutaj Was dotknął, ale ruszyć dalej, a nie tkwić w nim bez końca. Więc na pewno złamane serce leczy się długo, to jest bezwzględna, bezwzględny fakt, ale, ale jest to możliwe, czas goi rany, tak jak to się mówi, więc mam nadzieję, że szybko sobie tutaj z tym poradzisz, drogi lwie. Panna, kochani, panna ma dzisiaj króla monet, więc na pewno no taki przede wszystkim dobra ręka do pieniędzy, więc możecie dzisiaj jakieś interesy załatwiać. Mamy tą ósemkę z dnia, więc bardzo dobry czas właśnie na zarabianie, na inwestowanie. To jest też taka umiejętność wyciśnięcia tych pieniędzy ze wszystkich możliwych sytuacji. Czasem trzeba na coś poczekać i wtedy też tutaj w tym królu potrafimy poczekać, jesteśmy cierpliwi, bo to się opłaci, mamy tego świadomość. No i taka karta też troszeczkę odpoczynku, takiego, no można powiedzieć, można sobie troszkę odpuścić, bo już się wypracowało pewne rzeczy, już to wszystko działa, kręci się trochę tak jakby własnym, własnym napędem, własną siłą, a my możemy spocząć na laurach i cieszyć się po prostu swoim sukcesem i owocami, rezultatami swojej pracy. Więc bardzo fajny dzień panny. Natomiast waga dzisiaj będzie się nad jakąś ważną decyzją być może głowić, zastanawiać. Być może będziesz miała takie poczucie, że musisz kogoś do czegoś przekonać, bo ty jesteś pewna swojego tutaj, ale obok ciebie są osoby, które być może w coś wątpią, być może w coś nie wierzą, być może wręcz sabotują te twoje plany, tak? No i trzeba tutaj będzie znaleźć jakiś, jakąś nić porozumienia, znaleźć jakąś wspólną płaszczyznę. No więc konkretne argumenty przygotujesz sobie, będzie ta rozmowa, będziesz tutaj z takiej pozycji dominującej w zasadzie, bo cesarz to przecież dominant, więc z tej pozycji dominującej przedstawisz swój plan, swoje, swoje oczekiwania też, no i podejmiesz jakieś decyzje. Jest to też takie działanie wprost, tutaj się nic nie kręci, nie, nie chodzi dookoła, nie, nie nawija makaronu na uszy, tylko mm, konkrety się przedstawia i konkretne działania podejmuje. Słoneczko dla Skorpiona, więc drogi Skorpionie, myślę, że dzień pełen radości dla Ciebie, bo jest to takie poczucie szczęścia, docierasz do jakiegoś celu, tak, jakiś sukces, radość, komfort ewentualnie, no na pewno, na pewno wszystko co pozytywne. Warto się cieszyć taką chwilą, takim dniem, bo, bo nie zawsze tak, nie codziennie tak jest, więc Korzystajcie z tego szczęścia, z tego, z tej radości, która tutaj się pojawi dzisiaj. W Słońcu często mówimy też o tym, że wyjaśniają się pewne rzeczy, coś staje się właśnie dla nas jasne, oczywiste, widzimy coś wyraźnie, wcześniej było ukryte, wcześniej może nie do końca coś rozumieliśmy, a teraz sprawy się wyjaśniają i wszystko, no tak jak w, w świetle słońca, wszystko jest jasne, widoczne i wszystko jest dla nas już zrozumiałe. No a wręcz przeciwnie, przy świetle księżyca, czyli w jakichś tajemnicach i sekretach mamy tutaj strzelca. Więc strzelec dzisiaj może być tak, że jakiś problem do rozwiązania przed tobą stanie. Nie bardzo będziesz wiedzieć, jak się z nim uporać, będziesz się zastanawiać, z której strony do tego podejść. No jest to taka właśnie troszkę e, sprawa, którą musisz załatwić metodą prób i błędów, tak? Może będzie tak, że krok do przodu, dwa do tyłu, znowu podejście z drugiej strony i tak dalej. Zazwyczaj te sprawy tutaj się przedłużają w czasie, trwają długo. No i przechodzimy tak od kolejnego, od jednego do drugiego kroku, od jednej do drugiej fazy. No ale tak jak mówię, no jest to w długim czasie, uruchamiają się tutaj jakieś takie trudne emocje, jakieś lęki, jakieś strachy mogą się tutaj też uruchomić. No i możemy niestety też przy księżycu ulegać iluzjom. Na to też trzeba zwracać uwagę, mieć tego świadomość, że możemy błądzić, możemy właśnie uwierzyć w jakąś iluzję, w jakieś wyobrażenie czegoś, co no od y, rzeczywiście prawdziwego obrazu y, no jest dość daleko. <clears throat> Koziorożec. Koziorożec ma dzisiaj kartę świata. No więc tu też taka, można powiedzieć, y, byłaby pełnia szczęścia, tak? No, może będzie pełnia szczęścia. Zawsze jakieś ale może się gdzieś znaleźć. Więc mam nadzieję, że właśnie to jest radość, to jest to spełnienie, szczęście. Coś Wam się udało doprowadzić tutaj do, do finału, do sukcesu, zadowolenie. Można zamknąć pewien etap, można znaleźć też swoje miejsce na ziemi, w świecie, zrozumieć, że jesteśmy na właściwym miejscu. No i fajnie też jest umieć się z tego cieszyć, umieć to docenić i jak gdyby też podziękować, tak? Sobie, komuś, może wszechświatowi za to, że jesteśmy w tym miejscu, gdzie jesteśmy, że odnosimy właśnie taki czy inny sukces i po prostu się pochwalić tym też, to też, też taka energia właśnie. No i skoro świat, to oczywiście podróże mogą dzisiaj się realizować, kontakty z osobami, które mieszkają daleko od nas.
No i wodniczek. A wodniczek ma dzisiaj dziesiątkę mieczy. No, czyli tutaj trudna, trudny dzień, trudna sytuacja, coś się wydaje takiego, to znaczy coś się zadzieje takiego, że będzie ci się wydawało, że no, wali ci się na głowę wszystko, tak? Ta karta jedyną nadzieję, <laughs> jaką daje, to na to, że już gorzej nie będzie, tak? Że to już jest ten punkt dramatu, kryzysu i teraz po prostu trzeba się podnieść, trzeba iść dalej, więc yy, otworzyć się na nowe i z tą wiarą właśnie, że, że będzie już tylko lepiej yy, iść. Nie warto tkwić w tej energii, czyli jeżeli walczycie o coś, nie wiem, zabiegacie, staracie się i widzicie, że to nie przynosi żadnego efektu, że to jest taka właśnie już sytuacja, to należy po prostu odpuścić, postawić grubą krechę, pozwolić już temu gdzieś tam, nie wiem, ostatecznie się zakończyć, umrzeć i, i iść dalej, odciąć się, porzucić to po prostu, czy to walkę, czy te starania, no i, no i odbić się, odbić się od tej sytuacji i, i poszybować po prostu. Rybki. Rybki mają dzisiaj, kochani, dziewiątkę mieczy, yy, przepraszam, nie mieczy, a monet, więc tu będzie zadowolenie, spełnienie i to właściwie na każdym polu, ale przede wszystkim materialne, tak? Czyli taka mm, sytuacja, kiedy coś tam powiedzmy zarobiliśmy, mamy, mamy dobrobyt, który, w którym sobie pławimy się, żyjemy w takim właśnie, w takiej radości. Można sobie tutaj oczywiście robić plany i to bardzo takie nawet dalekosiężne. Dzień też temu sprzyja, więc warto w tym powodzeniu tutaj właśnie na tej fali tego powodzenia niejako płynąć dalej. Więc zadowolenie z sytuacji, cieszenie się tym, co mamy, docenianie też właśnie tych, tych rzeczy takich materialnych. No i to też jest życie w zgodzie z naturą, więc może jakieś rybki właśnie skierują swoją uwagę, swoje zainteresowania, no chociażby w stronę ekologii, bądź też, nie wiem, miłość do zwierząt się tu ujawni, czy, czy jakieś takie właśnie tematy. Zadowolenie, spełnienie przede wszystkim, więc bardzo, bardzo pozytywnie. Bierzemy karty transformacji. Wylosujemy sobie trzy na dzień dzisiejszy, więc oho, ho, wzięło się i posypało, no dobra. Wybierzcie sobie numerek od jeden poprzez dwa, aż do trójeczki oczywiście jak zwykle. No i mamy. Dla jedynek spełnienie zawodowe, mój potencjał. Zaraz będziemy czytać, co dzisiaj do przemyślenia, nad czym warto popracować. Dwójeczka, również spełnienie zawodowe, uwolnienie. No i osoby, które sobie wybrały trójeczkę.
Spełnienie rodzinne, szczęście w rodzinie. Ok, czekaj żaba, przesuń się, bo mi zawadzasz tu troszkę. I czytamy. A więc dla jedynek, kochani. Mój potencjał. Przestaję się siebie wstydzić i udawać, że jestem gorsza od innych. Rozumiem, że każdy człowiek jest wybitny i unikatowy i każdy jest potrzebny. Ja też jestem potrzebna temu światu. Odkrywam siebie przed sobą, rozbieram się ze wstydu i z uczucia nie dość dobra. Widzę, że to, co powinnam robić dla świata, to... No i tu sobie dopowiedzcie, co jest, w czym jesteście najlepsi po prostu. Teraz pozwalam sobie pobyć w tym stanie, sprawdzić prawdziwość, sprawdzić zasadność. Pozwalam sobie popełnić błąd i wrócić do odnalezienia potencjału, jeśli będzie to dla mnie wskazane. Dla dwójek, kochani, uwolnienie. Pozwalam sobie na niechcenie. Uwalniam się od schematów i oczekiwań, które mnie obciążają. Od tej pory pozwalam sobie żyć w zgodzie ze sobą i z tym, co naprawdę wypełnia moje serce. Ufam, że mogę. Pozwalam sobie zobaczyć, gdzie i co na sobie wymuszam. Przyciągam dobre dla mnie sytuacje, w których jednoznacznie widzę, czy coś jest ze mną w zgodzie, czy nie jest. Kocham i akceptuję fakt, że mogę nie chcieć. Uwalniam się od ograniczeń i niewolnictwa. Napełniam się otwartością na zmianę, na moje nowe. To jest dla mnie bezpieczne. I kochani, trójeczka. Szczęście w rodzinie. W pełni świadoma siebie i swoich potrzeb, decyduję, by stworzyć dobry dla mnie związek miłosny, który zaowocuje czymś na dłużej. Jestem sobą i pozwalam, by osoby, które tworzą ze mną rodzinę, też były sobą. Akceptuję siebie i wszystkich, którzy zdecydowali, by być ze mną. Spędzamy czas wzajemnie, ciesząc się tym, wszystkie trudności wyjaśniamy na bieżąco. Akceptujemy i szanujemy siebie. Jest nam dobrze. Tyle, kochani. Wspaniałego dnia, wspaniałego wtorku i do usłyszenia już jutro.